Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie i zapraszam na odcinek jedzeniowy. Dzisiaj nagrywam co jem w ciągu dnia. Dawno takiego filmu nie nagrywałam, dawno nie było takiego na kanale, a jakoś tak zapragnęłam wrócić do tego kontentu, więc myślę, że trochę takich filmów teraz ponagrywam. Oczywiście już teraz mam prośbę, żebyście zasubskrybowali kanał, jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. Dla Was to jest tylko jedno kliknięcie, a uwierzcie, że dla mnie zmienia to totalnie wszystko na YouTubie. Więc zasubskrybuj proszę kanał, możesz też zostawić już teraz łapkę w górę i komentarz dla wsparcia, bo jest mi naprawdę bardzo miło czytać Wasze komentarze, też na wszystkie staram się odpisywać. Ja wstałam dzisiaj rano w super humorze, natomiast zaraz jak tylko usiadłam do komputera, ten humor troszeczkę mi się zepsuł, bo mam trochę rzeczy, takich zaległości, które po prostu muszę ogarnąć. Jakieś zwroty do sklepów, książki do biblioteki, odpisanie na kilka ważnych maili, jakieś terminy płatności i tak dalej. Więc dzisiaj postanowiłam, że dzisiaj i jutro się tym zajmę, dlatego że w końcu chcę mieć, wiecie, taką czystą głowę. No więc w pierwszej kolejności dzisiaj zrobiłam sobie wodę. Ostatnio znowu praktykuję coś takiego, że do takiej dużej butelki ona ma litr pojemności. E, wkrajam sobie po prostu już rano cytrynę, no i mam taki challenge, że dwie butelki dziennie muszę wypić. I dzisiaj idzie mi całkiem dobrze, ponieważ już wypiłam w sumie pół litra, tak naprawdę wstałam jakieś półtorej godziny temu. No i teraz idę robić śniadanie. Na śniadanie robię moją ulubioną sałatkę, którą kiedyś jadłam praktycznie codziennie i znowu wróciła mi jakoś na nią faza teraz. Będę potrzebowała awokado, taki miks sałat, ja zwykle kupuję z rukolą, ewentualnie z roszponką w Biedronce, ser żółty, kukurydza w puszce. To wszystko po prostu mieszam, ser trę na tarce i wychodzi mi taka lekka sałatka na śniadanie. No dobra, i sałatka wygląda w ten sposób. Ja ją po prostu uwielbiam. Jest mega szybka w przygotowaniu, bardzo, bardzo dobra. I taka sałatka jest przede wszystkim dla mnie super sycąca. Ojejku, musiałam szybko coś załatwić, więc biegłam do miasta.
Mam całe rozbebłane włosy, bo jestem mega zimno, musiałam założyć czapkę, więc nie wiem, po co też je dzisiaj myłam rano, ale nieważne. Jestem już w domu, ja dzisiaj zjadłam tylko tą sałatkę. Nie jest późno, bo to wszystko zajęło mi może jakieś półtorej godzinki. W każdym razie idę sobie zrobić teraz drugie śniadanie, bo jestem głodna. Ja zwykle nie jem drugich śniadań i dzisiaj to będzie taki dość wyjątkowy dzień. Po prostu czuję, że potrzebuję, więc nie dyskutuję z tym, tylko idę robić. I to Wam polecam. Słuchajcie swojego ciała, swojego organizmu i po prostu postępujcie tak, jak Wam podpowiada. Co zrobię na drugie śniadanie? Nie wiem, mam ochotę na coś słodkiego, ale takiego pół na pół, więc chyba zdecyduję się na gorące kakao i zwykły chleb z masłem. Dajcie mi znać, czy Wy też lubicie jeść chleb z masłem. Ja po prostu uwielbiam. Mogłabym się tylko tym żywić. A ciekawostka jest taka, że jak byłam mała, to ja byłam strasznym ponoć, znaczy pamiętam to, że byłam strasznym niejadkiem. I zawsze jak mama pytała mnie, co chcę na przykład na śniadanie czy na kolację, odpowiadałam zawsze co? Chleb z masłem. I tak mi zostało do teraz, co prawda jem już znacznie więcej <laughs> rzeczy różnych, ale jednak ten chleb z masłem zawsze wchodzi jak złoto, więc tak będzie wyglądało moje drugie śniadanie. No a kakao dlatego, że mam straszną ochotę na coś słodkiego. Zobaczcie, jak Bombuj sobie słodko odpoczywa po spacerku. Nie będę ci przeszkadzać, śpij sobie, kochanie, śpij. Kakao robię w Thermomixie, bo tak mi jest po prostu wygodniej. E, ono się robi tutaj samo i przede wszystkim nie pomylę żadnych proporcji. Gdybym miała takie kakao rozpuszczalne, to zrobiłabym zwyczajnie, po prostu podgrzałabym mleko, wsypała kakao i tyle. Ale zrobię mm, z takiego kakao ciemnego. E, do tego oczywiście cukier e, i mleko. W ogóle tak mnie naszła ochota na takiego Nesquika tradycyjnego kakao, takie wiecie, rozpuszczalne. Może sobie kupię w sumie, jak będę na zakupach, bo ostatnio mam strasznie fazę na kakao, no bo jest taka pogoda. Zaczął się grudzień w ogóle, więc to jest idealny czas na robienie takich napojów.
No, jak powiedziałam, tak zrobiłam, czyli mam kakao w kubku. To jest w ogóle ostatnio mój ulubiony kubek i wydaje mi się, że zostanie taki na cały sezon zimowy. Mam takie dwa kubki, które kupiłam w... jak ten sklep się nazywa? Half Price. Pokazywałam Wam je kiedyś we vlogu i super teraz się sprawdzają właśnie na kakao. One są takie ciężkie, solidne i przede wszystkim dość długo zachowują ciepło. No i mam, moi drodzy, moje <laughs> super drugie śniadanie. Strasznie miałam ochotę. Włączyłam sobie też film Moniaszy. Ostatnio wkręciłam się we vlogi e, kilku nowych dziewczyn na YouTubie i właśnie Monia jest jedną z nich. Ostatnio miała taką przykrą sytuację, że zhakowali jej kanał, z tego co zauważyłam. No i dzisiaj właśnie dodała film, wczoraj dodała <laughs> film, że go odzyskała. I e, ciekawi mnie i opowiada tutaj całą historię też, jak to zrobiła, e, więc mnie to ciekawi. Nie zakładam oczywiście, że coś takiego mnie spotka, ale no nigdy nie wiadomo. Monika nie ma dużego kanału, a coś takiego po prostu się jej przytrafiło, także dobrze wiedzieć zawczasu. Dlatego z ciekawością obejrzę filmik, zjem sobie to drugie śniadanie, a potem nie wiem jeszcze co będę robiła, ale na pewno będziecie ze mną.
Nawet wy wysyłaliście mi w wiadomościach, czy po linkach swojego Instagrama do YouTube'a czy Google'a. Będziecie się tam bardzo często spotkać. Nie mam jeszcze telefonu, ale tak.
Dobra, usiadłam na chwilę pod kocem na kanapie. W ogóle przerąbane jest to, że jest godzina, słuchajcie, chyba trzynasta <laughs> dopiero, a jest tak ciemno. Ostatnio mam tak, że mega ciężko zapanować mi nad życiem, <laughs> to znaczy, a konkretnie nad rzeczami, które po prostu muszę zrobić, zapominam o różnych terminach i tak dalej, więc zdecydowałam, że zapiszę sobie teraz wszystko, co muszę zrobić i będę po prostu powoli skreślała, bo innej <laughs> opcji nie widzę. Więc począwszy od jakichś, nie wiem, oddania książek do biblioteki i tak dalej, skończywszy na różnych płatnościach i mailach, więc tak muszę się na chwilę skupić. Ciekawa jestem, ile tych podpunktów wyjdzie. No ale wiecie, ja wychodzę z założenia, że jak jest tak wszystko spisane, to po prostu łatwiej robi się te rzeczy, widząc, że ich ubywa, więc ja sobie zawsze lubię tak skreślać po prostu. Normalnie zrobiłabym to w notatniku w telefonie, ale stwierdziłam, że mam ochotę po prostu na taką wersję papierową tym razem, więc spisałam listę, wyszło mi trzynaście podpunktów. Część z nich mogę zrobić właściwie teraz przy komputerze, więc chwilę na to poświęcę czasu. Muszę w kilka miejsc podzwonić, odpisać na maile, także zajmę się tym, no i będzie do przodu. Ale powiem Wam, że jak to tak wszystko spisałam, to trochę mi ulżyło, bo nie jest tego aż tak dużo, ale są to rzeczy bardzo ważne, z którymi po prostu nie mogę dłużej zwlekać. Ok, udało mi się trochę rzeczy zrobić. Teraz będę pakowała paczki z Vinted między innymi.
A oprócz tego, moi drodzy, chcę odesłać moje New Balance na gwarancję, na reklamację, dlatego, że zobaczcie, już Wam to pokażę, co wydarzyło mi się z jednym butem. E, powiem Wam, że byłam w szoku. To się stało ogólnie dość szybko. E, te, te New Balance'y mają ogólnie dwa lata gwarancji. Ja mam je od niecałego roku, ale ja to już dużo wcześniej zobaczyłam. Po prostu nie miałam czasu tego zgłosić. I patrzcie na to. W jednym bucie <laughs> autentycznie zrobiła mi się dziura. Tam, gdzie są palce, w sensie tylko w jednym. Tutaj nic takiego się nie stało, więc po prostu spróbuję je zareklamować i zobaczymy. Z tego, co czytałam, to spokojnie podlega pod tą gwarancję, więc wszystko wydrukowałam. No i zobaczymy, czy mi to przyjmą po prostu. Jestem sama ciekawa, moim zdaniem powinni to przyjąć. Jeżeli nie, no to trudno, ale no będę trochę zawiedziona. Pewnie kupię nowe New Balance'y, bo ja je strasznie lubiłam, serio. I chodziłam w nich wiosną bardzo, bardzo często. No ale teraz już po prostu no, nie nadają się w takiej postaci do chodzenia, więc zobaczymy, czy coś mi z tym zrobią. Jeżeli nie, no to pewnie na wiosnę kupię nową parę podobną. No nic, zobaczymy. Dobra, spakowałam. Tutaj jest zwrot, tam są te buty na reklamację, a pod spodem paczki z Vinted, więc jutro rano poproszę Zyga, żeby mi je wysłał. I chyba, moi drodzy, idę ogarnąć jakiś obiad, bo pomału robię się głodna. Wydaje mi się, że będzie mnie gorzej słychać, dlatego że włożyłam właśnie pranie do suszarki i ta suszarka tak hałasuje, e, więc włączę Wam zaraz napisy i zrobimy sobie takie przygotowanie posiłku pod muzykę, ale na szybko, co będę jadła? Kminiłam, na co mam ochotę, bo jakoś tak zasłodziłam się tym kakao i e, długo w ogóle nie byłam głodna, ale zdecydowałam, że robię takie spaghetti, nie spaghetti. To znaczy makaron z sosem, e, z kukurydzą i z serem żółtym startym. E, mam ochotę na coś takiego po prostu zwykłego, nie muszę dzisiaj gotować dla Zygi, dlatego że wczoraj sobie robił jakieś kosmiczne przepisy, takie dania typowo mięsne, męskie. Ja ostatnio nie mam na takie ochoty, więc dzisiaj gotuję tylko dla siebie. No i będzie to właśnie makaron, coś takiego lekkiego, ale uwielbiam. I ciekawostka jest taka, że to kojarzy mi się strasznie z dzieciństwem. Nawet nie tyle z dzieciństwem, co z takimi latami nastoletnimi, dlatego że zawsze jak mieszkałam u rodziców, robiłam sobie taki makaron, włączałam The O C, czyli mój ukochany serial. No i zajadałam się i jakieś takie, wiecie, dobre wspomnienia z tym mam. Więc odtwarzamy dzisiaj to samo. Nie wiem, czy będę oglądała The O C, a może?
Moi drodzy, oczywiście wyłączyło mi się <laughs> nagrywanie w trakcie, ale już Wam wszystko mówię. To jest po prostu ugotowany makaron, e, zmieszany z pasatą i z kukurydzą. I już na talerzu będę dodawała trochę sera, także podgrzewam to jeszcze i jem. No i tak wygląda ten obiad. Nie wygląda to jakoś, wiecie, fancy, ale jest naprawdę smaczne i włączyłam sobie nie D O C, a gotowe na wszystko. Także mm, zaczynam oglądać znów Gotowe na wszystko po raz nie wiem który już w życiu, ale kocham ten serial i bardzo lubię do niego wracać. Ostatnim razem oglądałam go chyba jakieś dwa albo nawet trzy lata temu. Także życzcie mi smacznego.
Zrobiłam śniadanie dla Pani Marchewkowej zaniepokoił dziwny odgłos.
<clears throat> Chciałbyś iść na spacer? Chciałbyś iść na spacerek? <laughs> No pewnie, że tak. Chciałam oficjalnie powiedzieć, że to jest ten etap w roku, kiedy mam gdzieś już jak <laughs> wyglądam, ale po prostu ważne, żeby mi było ciepło, więc jestem cała opatulona. Zakładam kurtkę, biorę przysmaczki i idę się z nim na chwilę przejść, chociaż strasznie mi się nie chce, bo jest turbo zimno.